Ello! Dzisiaj pokażę wam, że podłożyłem miodnie, jak i zadam pewne pytanie, bo no podłożyłem cukier, nie oszukaj, nie oszukujmy się, podłożyłem ten cukier, gdyż i tak dołożyłem ramek z suszu. E, no i prawdopodobnie zostanie ono zużyte na y, ten cukier na odbudowę tych ramek, jak i na czerwienie. Nektar już zaczęły nosić, więc dalej tak lawirowałem, czy poddać, czy nie. Postanowiłem mimo wszystko posłuchać się w komentarzach ludzi e, i poddać. Co z tego będzie? No jeszcze zadam pytanie na samym końcu odcinka, bo no takiej sytuacji jeszcze nie miałem, nie? Więc em, jestem po prostu ciekawy, czy to nie zafałszuje miodu, gdy zrobię pewną rzecz. Ale nie ubiegajmy faktów i najpierw przejdźmy do rodzinki. Opa, no i otwieramy ul. Daszek. To, to co czarne widzicie, to jest agrowłóknina, która się lepiej sprawdza. Eee, o wiele. I co my tu mamy? Tutaj jest ta wspomniana już nadstawka, znaczy miodnia konkretnie. E, tu dałem podkarmiaczkę i w sumie stwierdziłem, że komentujący częściowo mają rację w sumie, bo i tak ten cukier, który teraz i tak będą nosiły, to wszystko pójdzie w węzę, odrobienie tej węzy, tak więc a niech mają. E, więc to jest tak. Podkarmiaczka jest zakupiona na Allegro. E, niestety nie ma dwóch komór, dzięki czemu będę miał problem z nalewaniem. Ale co chcę sprawdzić, to czy interesują się węzą. Tak, i tutaj widzicie już sygnał, że będą odrabiać, czyli jest szansa na... Zresztą tu widzicie, już doklejają. Tu, o, chwila, o, tu. Tu widzicie, doklejają i już będą nadbudowywać komórki na tej węzie, więc istnieje szansa, że mi się uda coś tak na serio zebrać w tym roku. Nie liczyłem, no ale to będzie miła niespodzianka. Tutaj tak samo doklejają. A czy tutaj z tej strony, z tej strony jednak nie jadą, tylko tutaj już zaczęły doklejać tą węzę. Jeśli chodzi o yy, samą, yy, samą co? Samą rodnię, no to, to zamykam, zamkniemy i pokażę wam, jak wygląda rodnia. Co do tamtej ramki, co w poprzednim filmiku pokazywałem ten ul, e, chyba tydzień albo półtora tygodnia temu jakoś, e, jeden z oglądających zauważył matecznik. Szczerze, ja przeglądałem, nie widziałem tam matecznika i tak naprawdę tego matecznika tam nie było. To była miseczka, którą po prostu olałem, bo to była tylko miseczka, nawet nie zabudowana do końca.
Niestety ule są strasznie nieporęczne, te drewniane. Są fajne, ciężkie, to znaczy ciężkie przez to są całkiem e, mocne, ale do takiej gospodarki pasiecznej to straszna sprawa. Dobra, zatwór. E, pszczoły trzymam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na ośmiu ramkach pszczelarze niektórzy, z którymi rozmawiałem, e, trzymają na ramkach nawet czterech tylko. Tutaj widzimy tak naprawdę nakrop. E, nakrop, który został przeniesiony z, e, prawdopodobnie z tego, o, z podkarmiaczki, bo tutaj odkładały już nektar z, e, nektar z czego? Z um, kwiatów. Tutaj widzimy kolejną ramkę całą w tym, w tym syropie, plus do tego jest już czerw tutaj. Tamte dwie ramki pozostałe włożyłem do małego odkładzika i poddałem matkę. I zobaczymy, co z tego będzie. Nie na tym pasieczysku, więc e, nie mogę pokazać. E, Okej, dobra. Opa. Pełno larw. Znaczy larw. Nie, to są już larwy, dobra. To są larwy. No wy tego nie zobaczycie tą kamerą, więc niestety nawet nie ma sensu pokazywać dalej. Dalej jest podobnie jak tutaj, czyli zasklepiony czerw, larwy i tak dalej, więc, yy, więc tak to się prezentuje. Rodzinka myślę, że mi miód jeszcze przyniesie, więc jest nice. Naprawdę mi się to podoba, bo startowałem z totalnej beznadziei. Dosłownie totalnej beznadziei. I teraz tak, powiedzcie mi proszę, ci, którzy dotrwali do tego momentu, co byście zrobili? Jak widzieliście, mam dwie pełne ramki, prawie pełne ramki cukru na dole, wymieszanego z nektarem w korpusie i mam też świeżą węzę, nie? Świeżą węzę mam do góry, którą zaczynają odre-, od-, odpracowywać. I teraz moje pytanko. Czy, jak myślicie, czy jak teoretycznie przeniosę te dwie ramki z cukrem do góry, czy one to zużyją? Raczej nie będą nosić na dół, bo tak naprawdę jeśli cukier by został na dole, to teoretycznie zostanie wykorzystany na odbudowę tego, e, odbudowę, e, suszu.
e, jak i, no, i na wykarmienie młodych, nie? Jedyny mankament jest taki, że zajmuje dwie ramki. Pytam dlatego, że tak naprawdę nigdy nie podkarmiałem w sezonie, nie podkarmiałem na zasadzie odbudowywania yy, ramek, nie? Jak były, jak był okres, że nie było w ogóle pożytku, no to faktycznie podkarmiałem. Tylko że to było podkarmianie na zasadzie tylko tak, żeby przeżyły. A teraz yy, takiej sytuacji jeszcze nigdy nie miałem, tak więc yy, no napiszcie w komentarzu, e, jak wy byście to zrobili, czy te ramki przenieść z, z rodni do miodni i czy one czasami nie zafałszują miodu, który prawdopodobnie powstanie z dużą pewnością, więc no jestem po prostu tego ciekawy. Dobra, e, to tyle by było, jeśli chodzi o ten odcinek. Dosyć, mam nadzieję, radosny, przynajmniej dla mnie w ogóle, e, bo miodzik będzie. No i rodzinka doszła, zazimuje, bo jeszcze odkład z niej zrobiłem, więc bueno. Dobra, ee, to ja się żegnam. Na razie, trzymajcie się, łapka do góry, w dół i cześć.